Dzień dobry, mam dziś dla Was przepis na ciasto dyniowe. No powiecie, ok, ciasto dyniowe, jak ciasto dyniowe, nie daj Boże, jak jedliście kiedyś ciasto takie, które Wam nie smakowało. Tu nie zawaham się tego powiedzieć. Jeśli tylko lubicie dynię, to będziecie zachwyceni tym ciastem. Jest wilgotne, aromatyczne, nie jest zdominowane przez dynię, ale ma takie wspaniałe dodatki, które powodują, że to ciasto się chce ciągle robić i jeść. Cóż więcej, zapraszam Was na film. Zaczynam jak zawsze oczywiście od składników i tu się na chwilę zatrzymam przy dyni, bo to jest bardzo ważne, jaką dynię wybierzecie do przygotowania ciasta, bo dynie mogą być bardziej jasne, bardziej ciemne, bardziej aromatyczne bądź mniej aromatyczne. No i mogą być też takie wielkie albo takie malutkie jak ta dynia hokkaido. Muszę Wam się przyznać, że nie wiedziałam do końca, czy wymawiać hokkaido, czy hokkaido, czy hokkaido. Także jak chcecie mnie skorygować, to śmiało piszcie, ale myślę, że to nie ma największego wpływu na to, że ta dynia najlepiej się sprawdza. Tak naprawdę będziecie potrzebowali po upieczeniu trzysta gramów tej dyni. Co jeszcze? Olej sto pięćdziesiąt gramów i tu tym razem będę się upierała, żeby to jednak był olej. Lubię masło w ciastach, ale jednak olej się tutaj o wiele lepiej sprawdza. Cztery jajka i to ważne, żeby to były jajka takie najbardziej przeciętne i popularne, czyli wielkości M. Cukier. Cukru możecie użyć oczywiście więcej bądź mniej. Ja jednak uważam, że przy tych wszystkich składnikach dynia też jest trochę słodka. sto dwadzieścia pięć gramów cukru drobnego, to ważne, w zupełności wystarczy. Mąka pszenna tortowa, czyli typ czterysta pięćdziesiąt bądź czterysta pięć i tej mąki jest sto siedemdziesiąt pięć gramów, czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej i nie pomijajcie mąki ziemniaczanej, bo to ona powoduje, że ciasto potem jest wilgotne. No i tutaj jest jeszcze proszek do pieczenia, którego będę potrzebowała dwie łyżeczki, ale nie takie zupełnie płaskie, ale też nie do końca bardzo kopiaste. No i składniki, które spowodują, że dynia nie będzie nudna i taka przeciętna. Zaczynam od dżemu. Jest to dżem pomarańczowy, po prostu najbardziej łatwe, proste rozwiązanie i tego dżemu jest tutaj sto dwadzieścia pięć gramów. Aby jeszcze podkręcić, bo ten dżem będzie zmiksowany, dodaję skórkę pomarańczową. Taką skórkę pomarańczową możecie sami przygotować w domu. Link na dole w opisie pod filmem.
Goździki, ale koniecznie te mielone i będziecie potrzebowali dwóch takich sporych szczypt i nie więcej, bo można przesadzić. I ostatni składnik, który powoduje, że to ciasto jest po prostu niesamowicie smaczne, to imbir. Ten kawałek imbiru waży siedemdziesiąt gramów i jest go, no jest za dużo, bo tak naprawdę będę potrzebowała tego imbiru pięćdziesiąt gramów. I nie bójcie się, imbir jest ostry, pikantny, ale on fajnie przełamie to całe ciasto. I tutaj przy okazji chciałabym Wam zwrócić uwagę, jak nie macie doświadczenia przy wybieraniu w sklepie imbiru, który wybrać. No oczywiście podstawą jest taki, który się nie psuje, ale jeśli wybieracie taki imbir, który wypuszcza takie młode pędy, takie właściwie młode, młode kłącza, bo to korzeń imbiru jest kłączem, to takie są właśnie najlepsze. No to tyle o imbirze. I również koniec składników na ciasto, ale tu jeszcze mam składniki, z których możecie przygotować pyszną polewę. Oczywiście polewa jest nieobowiązkowa, ale jest bardzo pyszna i chciałam Wam powiedzieć, że nie tylko jest pyszna, polewa zawsze pełni drugą rolę w cieście. Chroni je przed obeschnięciem. Dzięki temu ciasto pozostaje bardzo długo wilgotne. No i jest pyszna. Zobaczcie, co jest potrzebne. Zaczynam od orzechów. Orzechy włoskie mogą być w mniejszych bądź większych kawałkach, bo będą potem ścierane i tych orzechów potrzeba sto gramów. Tutaj mam coś, co jest szumnie nazywane czekoladą białą, ale już okej, niech będzie, niech zostanie. Czekolada nie może być biała, ale świetnie się to coś nadaje do przygotowania polewy. I potrzeba jej sto gramów. I tu się na chwilę zatrzymam, żeby zwrócić Wam uwagę, że nie mówię celowo, że jest Wam potrzebna jedna tabliczka czekolady, dlatego że niektórzy producenci zaczęli obniżać wagę tabliczek czekolady i sprzedają takie czekolady osiemdziesięciogramowe, a niektórzy pozostali przy tradycyjnej stugramowej wadze. I ostatni składnik polewy to śmietanka trzydziestoprocentowa, słodka, pięćdziesiąt gramów. To zobaczcie jeszcze, jakie akcesoria będą potrzebne. Zaczynam od najbardziej podstawowego urządzenia w kuchni, jakim jest robot kuchenny i takie tradycyjne końcówki. Będzie potrzebna również taka końcówka, która wszystko zblenduje na jednolitą, gładką masę. Duża miska, mała miska, coś do wymieszania, poprawienia jednak po mikserze. Przyda się przesiewacz do mąki, mały, duży nóż, deska do krojenia, patelnia z czymś do mieszania, bo na patelni dzisiaj przygotowujemy polewę. Zobaczcie, jak ciekawie się ją przygotowuje. Coś do starcia orzechów. I tu się będę upierać, żebyście orzechy tarli, a nie blendowali, nie miksowali, dlatego że jak go je zblendujecie, zrobicie z nich taką klejącą papkę, a one jednak powinny być starte. I przyznam Wam się, że dopiero niedawno zaopatrzyłam się w taką tarkę większą, bo orzechy się bardzo źle ściera, a Bo wcześniej ścierałam orzechy taką malutką tarką do czosnku, ale też się da. No i ostatnie tutaj elementy to po prostu duża blacha z papierem do pieczenia, taka jaka jest na wyposażeniu piekarnika, i tortownica z papierem do pieczenia. Będziecie chcieli wiedzieć zapewne, jaka, jaka jest jej średnica. Już Wam mówię, dwadzieścia pięć centymetrów wewnątrz, a jej wysokość to pięć i pół centymetra. Wiecie już wszystko. Zabieram się do pracy, ale jeszcze zanim się zabiorę za dynię, to już rozgrzewam piekarnik. A rozgrzewam go do stu osiemdziesięciu stopni, górna i dolna grzałka. Zaczynam od dyni. Dynia hokkaido może być pieczona i jedzona oczywiście ze skórką, ale tutaj Wam zwrócę uwagę, że możecie wybrać też takie, które mają brzydką tę skórkę. Dlatego wybierając dynię, którą chcecie miksować, blendować jej ze skórką, starajcie się, żeby ona miała taką ładną, gładką skórkę. Ta dynia oczywiście też się świetnie nadaje, tylko ja osobiście taką brzydką skórkę ścinam. Ok, dynię oczywiście zawsze bezwzględnie należy umyć. Dynię najpierw należy przeciąć na pół. Nikt nie mówił, że będzie łatwo, trochę jest przy tym siłowej pracy, ale trzeba to zrobić, żeby ze środka wyjąć nasiona. Kiedy już oczyścicie dynię, można dalej kroić. Tutaj przy tym twardym ogonku i z drugiej strony warto wyciąć ten kawałek, bo on jest po prostu twardy. Możecie go wyciąć przy połówkach albo podzielić jeszcze na ćwiartki i wtedy się o wiele łatwiej wycina. Mam cztery ćwiartki i teraz każdą ćwiartkę znowu kroję na pół, więc mam osiem ósemek. No i każdą ósemkę dzielę na pół, zatem mam szesnaście w miarę jednakowych części. I teraz układam te kawałki dyni na blaszę skórą do dołu i wkładam do piekarnika. Przypominam, piekarnik jest rozgrzany do stu osiemdziesięciu stopni, górna i dolna grzałka. I piekę teraz te kawałki dyni przez aż czterdzieści minut. Jeśli zapytacie mnie, dlaczego tak długo, słusznie, macie rację, bo tym kawałkom, takim małym kawałkom wystarczyłoby dwadzieścia minut. Ale dlatego aż czterdzieści minut, bo po dwudziestu minutach te kawałki owszem będą upieczone, ale dynia będzie taka bardzo mokra. Ja potrzebuję, żeby ona była bardziej sucha. Dzięki temu potem lepiej mi się sprawdza tak upieczona dynia w cieście. No i czy możecie coś zrobić w tym czasie, jak ta dynia się piecze? No nie za bardzo, niekoniecznie, dlatego taką dynię zawsze warto upiec wcześniej. No jedyne co możecie zrobić, to wyłożyć blachę papierem do pieczenia. Także ja czekam czterdzieści minut, no i wyłożę też tę blachę papierem do pieczenia.
Tu zwrócę Wam również uwagę na to, że bardzo często dno blachy ma wypukłą i wklęsłą część. Zawsze po to, aby Wam się łatwiej wyjmowało ciasto, należy papier ułożyć na tej wypukłej części i dopiero wtedy zamknąć go w tortownicy. Ja mam taki duży arkusz, dlatego tutaj ten nadmiar papieru będę odcinać. Upieczoną dynię wyjmuję z piekarnika, ale piekarnika nie wyłączam, bo za chwilę będę piekła w nim ciasto. I teraz taką dynię zostawiam do ostudzenia. Póki jest gorąca, musicie poczekać. Może być delikatnie ciepła, letnia, może być nawet zimna. Oczywiście nie z lodówki, jeśli upiekliście dzień wcześniej. I teraz taką dynię przekładam do miski, której za chwilę będę blendować. Tutaj pozostawiam Wam decyzję, czy zblendujecie ze skórką, czy zblendujecie bez skórki. Ma być trzysta gramów. Imbir obieram cienko ze skórki i pięćdziesiąt gramów tego imbiru kroję na mniejsze kawałki. Dodaję go do dyni. Dzięki temu, że będę go blendować za chwilę razem z dynią, nie będę musiała go ścierać. Jak kiedyś ścieraliście imbir, to wiecie, jakie to jest męczące. Do miski z dynią i imbirem dodaję również dżem pomarańczowy i dodaję cały olej. Wszystkie składniki blenduję ze sobą do momentu, aż uzyskam gładką i jednolitą masę. Do przesiewacza przesypuję mąkę tortową, dodaję również mąkę ziemniaczaną, dodaję proszek do pieczenia i koniecznie goździki zmielone. I nie pomijajcie goździków, one nie zdominują absolutnie ciasta, ale doskonale wydobędą i podkreślą smak dyni. Wszystko ze sobą tak wstępnie mieszam w tym przesiewaczu i odstawiam na bok, bo teraz przygotuję masę jajeczną z cukrem. Jajka wbijam do miski, przesypuję cukier i na początku na wolnych obrotach miksera mieszam wszystko, żeby mi to się wszystko tylko połączyło, a potem ubijam. Ubijam do momentu, aż cukier się całkowicie rozpuści i jednocześnie powstanie puszysta masa. Do masy jajecznej przekładam dynię zblendowaną z imbirem, dżemem pomarańczowym i olejem. Delikatnie mieszam i zostało mi już dodanie mieszanki mąk z proszkiem do pieczenia i goździkami. Tutaj należy minimalnie mieszać, żeby też nie za długo, ale jednak należy te składniki ze sobą połączyć. Na początku możecie to robić łopatkami miksera, oczywiście ręcznie, no ale potem na końcu i tak należy poprawić na przykład taką szpatułką, zbierając wszystkie niewymieszane części z dna i boków miski. Na końcu dodaję skórki pomarańczowe, wszystko delikatnie mieszam i gotowe.
Masę na ciasto dyniowe przelewam teraz do tortownicy. Ona jest oczywiście wcześniej już wyłożona papierem do pieczenia. Wyrównuję powierzchnię, przekładam tortownicę na blachę i blachę z tortownicą wkładam do piekarnika, ale nie na środkową półkę, tylko o jedną półkę niżej. Piekarnik zamykam. On był rozgrzany wcześniej do stu osiemdziesięciu stopni. Zmniejszam teraz temperaturę do stu siedemdziesięciu pięciu, zostawiając grzanie górne i dolne. I piekę przez godzinę, aż godzinę, bo to jest bardzo dużo ciasta i jest to ciężkie ciasto. Ono troszeczkę będzie po upieczeniu takie wilgotne, dlatego jak będziecie sprawdzali patyczkiem, patyczek ma być suchy, nie ma być obklejony, ale może być lekko wilgotny. Zresztą pokażę Wam za godzinę. Wy natomiast, jeśli pieczecie pierwszy raz w swoim piekarniku, sprawdźcie po około pięćdziesięciu pięciu minutach. Takie pieczenie dłużej niż zalecany czas zawsze powoduje, że ciasto się robi suche, kruche, no i przez to niesmaczne. Także ja mam godzinę. Jeśli zapytacie, co zrobić z tymi dyniami, kawałkami dyni, które zostały, po prostu zjeść, bo one są przepyszne. Minęła godzina, wyłączam piekarnik i teraz pokażę Wam, jak powinien wyglądać patyczek. Ciasto, zwróćcie uwagę, prawie nie popękało, to dlatego, że właśnie było pieczone półkę niżej. No i teraz tak, wbijam patyczek do samego końca, to ważne i zawsze na środku, bo to jest miejsce najbardziej oddalone od brzegów. I patyczek nie ma poprzyklejanego surowego ciasta. Właśnie o to chodzi. A to, że jest lekko wilgotny, to takie właśnie ma być to ciasto. Zatem ciasto wyjmuję i niech sobie stygnie. Kiedy ciasto przestygnie na tyle, że już będzie tylko lekko letnie, można zdjąć brzeg tortownicy. Odkrajam brzeg, zdejmuję i ciasto dalej stygnie, a w tym czasie mogę już przygotować polewę. Orzechy przesypuję na suchą patelnię i podgrzewam cały czas mieszając na połowie mocy kuchenki. To podgrzewanie ma na celu pozbycie się nadmiaru wilgoci, no i też wzmocnienie smaku i aromatu orzechów. Po około dziesięciu minutach orzechy zdejmuję z patelni i przekładam na przykład na talerz. Niech stygną, bo są na razie bardzo gorące, a na tę gorącą patelnię przekładam białą czekoladę, przelewam śmietankę i całość raz na jakiś czas mieszając rozpuszczam tylko od ciepła patelni. Tutaj nie musicie podgrzewać, no chyba że patelnia byłaby na tyle chłodna, żeby się to nie rozpuściło, to delikatnie możecie się wspomóc ogrzewaniem, ale pamiętajcie, żeby mieszać.
Kiedy orzechy wystygną na tyle, żeby nie parzyły Was już w dłonie, można je ścierać na tarce. No i tarka porażka. Widzę, że muszę się przeprosić z malutką tarką do czosnku. Ta to wymiata, zobaczcie. Co prawda trochę jest przy tym więcej roboty, ale zwróćcie uwagę, jaki jest wręcz rewelacyjny efekt. No bez porównania. Wszystkie orzechy są równo starte i na piękne, piękne wiórki. I teraz z tych startych orzechów odkładam dwie takie kopiaste łyżki, a resztę przesypuję do mieszanki białej czekolady i śmietanki. Całość ze sobą mieszam i taką jeszcze ciepłą polewę przekładam na ciasto, które właściwie już prawie całkowicie ostygło. Równomiernie rozkładam. Tutaj możecie się wspomóc na przykład silikonową szpatułką, wtedy bardzo ładnie i równo możecie rozłożyć polewę. A z tych orzechów, które zostały, tych odłożonych dwóch łyżek, robię taką ozdobną dekorację na brzegu ciasta. I gdy tylko ciasto całkowicie przestygnie, można przełożyć je na na przykład ozdobną paterę albo talerz, na co wolicie. Tu Wam zawsze polecam do przekładania ciast użycie takich dużych łopatek, bo na nich najwygodniej się przekłada. I pamiętajcie, żeby ciasto zawsze tak obkręcić dookoła, bo dzięki temu Wam się nie przyczepi papier w czasie zdejmowania. A jednak się przyczepił. A, już się odczepił, to czekolada. I gotowe. Zobaczcie, jak wygląda ciasto w środku po przekrojeniu. Jest bardzo miękkie, bardzo wilgotne, bardzo aromatyczne. Tu niesamowicie pachnie. A jak spróbujecie, to rozpłyniecie się w tych połączonych smakach dyni, imbiru i pomarańczy. Zresztą tu są kawałki pomarańczy w środku, bo przecież była dołożona skórka pomarańczowa. To ciasto jest bardzo pozytywnym zaskoczeniem dla wielu osób i myślę, że Wam również będzie tak bardzo smakować. Ja Wam życzę jak zawsze smacznego i do zobaczenia.